O Jezus.
Hej, to już trzecia część nagrywania z Laurą. Także, no, ogólnie tu jesteśmy z tym dziwnym faciem i on jest jakiś dziwny w ogóle.
Ja wyszłam na chwilę z MSP, bo wiesz.
A on mi napisał, a co ja jej zrobiłam? A ja mówię, a co, a przypomnij sobie. No bo słuchaj, on jest jakiś dziwny w ogóle.
No.
Ty, on do mnie podszedł.
I co? Halo?
Halo?
No i co on robi?
On we mnie strzelał.
Aha.
Spoko. Ty, jaki on jest dziwny. On jest jakiś nienormalny.
Co on robi? Co?
On jest jakiś nienormalny.
A co on robi?
Wiesz co? On ma taką animkę, co nie? Ma taką animkę do siedzenia i usiadł niby, takie niby z palcami na swojej pufie.
No.
Nie, stąd wyłażę.
Matko boska.
On jest jakiś dziwny w ogóle. Piszcie w komach, czy to nie jest dziwne waszym zdaniem.
No.
I mam nadzieję, że w ogóle Laurę słyszycie. Ten.
Co?
Jak nie, to wam w czwartym... Definitywnie. Nic, nic, bo oceniam tutaj, wiesz.
Aha.
I ogólnie dziwny ten facio. Straszny. Co nie?
No. Ale on niby taki jest, niby taki normalny.
No, a taki.
I on ma dziewczynę.
No właśnie.
Matko Boska.
Ty, a co by było, jakbym ja do tej jego dziewczyny napisała?
Nie wiem. Nie wiem, może ona też jest taka walnięta trochę. Się boję.
Ty, a jak mnie wylogingoutuje?
Nie wiem. Może nie pisz w ogóle, zablokuj go.
A ja go zgłoszę w ogóle.
Dobra.
Bo mam e-maila, ale to będę musiała cięcie zrobić.
No dobra, no to.
To cięcie i zaraz do was wracamy. Obydwie.
No pa.
No dobra, już jesteśmy, zgłosiłyśmy, zablokowałyśmy.
No. Ale on naprawdę jest jakiś dziwny.
No w ogóle zobacz, jak on się zachowuje. Laura, mam czat on, a co?
Bo ja ci dałam prezent.
I to właśnie był prank town. Dobra.
Co?
No bo ja miałam czat on i otworzyłam ten prezent. Już otworzyłam ten prezent.
I?
Dokładnie. Otworzyłam ten prezent.
I co?
I zastanawiam się i w ogóle kasuję listę życzeń i robię nową. Ile masz?
Podoba ci się ten prezent ode mnie?
Co?
Podoba ci się ten prezent ode mnie w ogóle?
Tak, fajne spodnie. A dasz jakąś A
I ci dałam spodnie?
dasz animkę za animkę?
Okej, a ja ci dałam w ogóle spodnie?
Co?
Ja ci dałam spodnie?
Tak.
Aha. Możliwe. Ja nic nie pamiętam. Dominika, ja ci ogólnie mogę dać lekcję, bo pani Ola jest na zwolnieniu.
Wiem, ale Weronika ma mi podać.
Nie, ja ci chciałam podać.
No to podaj.
Dobra, już nie, to ci mogę nikomu podać.
Dobra. Dobra, dobra, mnie teraz. Dobra, a szkoda, że nie masz VIPa, kurczeczki.
Jak wyglądam? Ładnie się przebrałam. Widzowie, musicie to widzieć, wiesz?
Nie widzę. Dobra, daję ci animkę.
Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. A, co się zrobiło? Jezus Maria. Jezu.
Mam nadzieję, że jej... Nie, nie masz jej, nie masz. I chyba sobie nową kupię jakąś.
Oho. Matko, jakaś króla przez Q. Napisał Boster. Boster. Raz. Nie Dominika, a po co? Poczekaj. Poczekaj, Animka, no chcę zobaczyć. Nie.
Laura, dałam ci animację.
No wiem, patrzę, patrzę. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
<laughs>
Czekaj, no.
Dobra, Laura, ja robię cięcie, na razie nie dawaj.
Okej.
Fajną mam animkę?
Co?
Fajną mam animkę?
No.
Animkę czy fajną mam w statusie?
No tak. No dobra, odcięciuj.
No już odcięciowałam.
<laughs> Okej. Mogę ci dać animkę już? Już?
Ja już ci dałam.
Ale ja ci mogę dać już.
No tak, to możesz mi dać już.
Jej. Nie wiem za bardzo.
Już nie mam tak dużo hajsu, jak miałam. Mogę kupić.
Czy ty tą masz? Mam nadzieję, że jej nie masz. Nie masz? Czyżby... Jej, nie masz. Dałam. Kurde, Maksim odpisz mi. Czekaj. Czekaj, co ja mam jej odpisać? Matko boska.
Co ty mi dałaś? Jaką animację?
Co?
Jaką ty mi animację dałaś?
Taką z podawaniem łapki.
To chyba w miłości emocje będzie.
Nie pokazało mi się.
O to mi dałaś?
Czekaj, czekaj. Czekaj. A! Tak, tą.
Aha, spoko.
Dobra.
Jakaś jedna napisała hej, ty.
Aha. Nie wiem, co napisać w statusie. To chyba jest napisane, nie wiem.
Laura, daj jeszcze preza jakiegoś.
Czemu?
O, Laura, masz moją animę.
Co?
Masz moją animkę.
Nie, bo jest straszne.
Mam jeszcze jedną taką, ale ona chyba jest już za diaksy. Zobaczymy zaraz.
Dałam preza.
Spoko.
Bo to mi jest niepotrzebne akurat.
Okej, spoko.
Mam męskie konto na Roblox Planet.
Co?
Mam męskie konto na Roblox Planet.
Aha, spoko.
Romek wszystko i duże serduszko. Romek.
Laura,
Co?
co mam ci dać? Zobaczymy, czy tą animację, czy ona to jest ten.
Nie wiem. Nie wiem, co ładnego.
<coughs> A masz taką, lubisz donaty, Laura? A nie, bo to jest dla VIP-ów.
Ogólnie to dostaliśmy nowy domowniczek.
Aha.
Dzisiaj dopiero.
Laura?
Co?